Co się stało na ołtarzu krzyża? Ludzie powiedzą, zresztą taka jest prawda, że na krzyżu, na ołtarzu krzyża dokonało się nasze odkupienie. To są takie proste słowa, które w zasadzie dla ludzi niewierzących, którzy chcieliby zacząć wierzyć, może Bóg ich pobudza do tego, one niewiele znaczą, niewiele mówią, a cały ołtarz krzyża i wszystko, co z nim związane, jest zwieńczeniem Ewangelii, którą głosił Jezus Chrystus, odkąd rozpoczynał swoją misję w wieku 30 lat. Człowiek stracił społeczność z Bogiem już w ogrodzie Eden, dlatego że okazał mu nieposłuszeństwo, okazał Bogu nieposłuszeństwo i dlatego Bóg musiał go z ogrodu Eden usunąć, bo wtedy człowiek stał się wrogiem Boga. Na początku człowiek był jego synem, jego córką. Adam był jego synem, Ewa była jego córką. Jednakże odsunęli się od Boga poprzez to, że złamali Jego prawo, sprzeciwili Mu się, po prostu zgrzeszyli. Jednakże Bóg musiał ich usunąć stamtąd, ażeby nie zjedli owocu z drzewa żywota, bo wówczas żyliby życiem nieśmiertelnym, byliby nieśmiertelni, jednakże żyliby w grzechu. Dlatego Bóg musiał usunąć ich z ogrodu Eden. Późniejsze losy rodzaju ludzkiego idą właśnie w kierunku odkupienia. Po drodze prawo mojżeszowe, wszystkie rytuały, składanie ofiar były właśnie taką namiastką tego, co się stanie na ołtarzu krzyża. Wszystkie te ofiary, które składano raz do roku, ale nie tylko, bo jeśli ludzie grzeszyli, wówczas musieli jak najszybciej zapłacić za ten grzech, ale nie inaczej jak poprzez złożenie, co Bóg dozwolił, ofiary ze zwierzęcia. Zwierzętom, jak wiadomo, grzechu się nie poczytuje i dlatego krew zwierząt może zapłacić za ludzki grzech. I to była właśnie ta namiastka, to było taki cień przyszłej ofiary Jezusa Chrystusa, przyszłej ofiary, którą właśnie On złożył na ołtarzu krzyża. Bo w Starym Testamencie ofiary były składane na ołtarzu Bożym. Jednakże w przeciwieństwie do tej ostatniej ofiary, którą złożył Pan Jezus, ofiary starotestamentowe zakrywały grzechy. Jednakże problem grzechu istniał nadal. Człowiek nie mógł się od grzechu uwolnić. Człowiek bardzo często grzeszył i Na powrót musiał znów składać ofiary i znów składać ofiary. Raz do roku, zgodnie z prawem Mojżesza, było święto pojednania ludzi z Bogiem i złożenie ofiary. To była ofiara, która odzwierciedlała tę ostatnią doskonałą ofiarę. Musiała być ona jednak powtarzana każdego roku na nowo. Pan Jezus, kiedy złożył ofiarę z samego siebie, uczynił to doskonale. Raz na zawsze rozwiązał problem grzechu. Można o tym przeczytać w liście do Hebrajczyków w 9 rozdziale, w 10 rozdziale, w liście do Rzymian. I składając te wszystkie informacje w jedną całość, zauważamy, że Pan Jezus złożył ofiarę doskonałą. Raz na zawsze, tak jak powtarzam, rozwiązał problem grzechu, raz na zawsze pojednał ludzi z Bogiem i Bóg, przyjmując Jego ofiarę, bo była to ofiara bezgrzesznego człowieka, jak wiadomo, ofiary ze zwierząt na dosyć krótko zakrywały grzech, ale Pan Jezus, jako że wziął na siebie grzechy wszystkich ludzi, grzechy od początku, kiedy pierwszy człowiek sprzeciwił się Bogu i złamał Jego prawo, a tym samym dopuścił się grzechu, Pan Jezus jako człowiek wziął na siebie zapłatę za grzechy wszystkich ludzi. I warto tutaj wspomnieć o tym, że gdyby Pan Jezus zgrzeszył choć raz, nie mógłby zostać właśnie tym barankiem, tą ofiarą za grzech człowieka. Dlatego, że jakkolwiek zwierzęta musiały być idealne, musiały być czyste, to Pan Jezus tak samo. On musiał być idealny i niesplamiony nawet najmniejszym grzechem. Dlatego stał się tak doskonałą ofiarą. A jako że jest Bogiem w ciele, to Jego ofiara ma skutek wieczny. Nie tak jak wcześniej ze zwierząt, że ofiara wystarczała na dosyć krótko. Pan Jezus, składając ofiarę z samego siebie, uczynił to raz na zawsze i ze skutkiem całkowitym, można powiedzieć. Całe Jego życie od wieku 30 lat przez najbliższe 3-3,5 roku była to Ewangelia, którą głosił. On głosił głównie przez swoją postawę, ale nie tylko. On, pokazując, jaki jest On, ukazywał ludziom naturę Ojca, który jest w niebie. Chodził po ziemi, uzdrawiał, głosił, przywoływał ludzi do pokuty. On nie spotykał się z ludźmi i nie głaskał ich takimi słówkami, jak czynią to ludzie, ażeby innych udobruchać, ażeby innych załagodzić jakimiś babskimi baśniami, tak zwanymi, jak mówił apostoł Paweł, ale on głosił słowo, które dla jednych było naprawdę twarde, a dla innych było wręcz wyzwalające.
bo pokazywał, jaki jest Bóg, pokazywał, że On jest sprawiedliwy i jak wygląda Jego sprawiedliwość i związane z nią miłosierdzie przede wszystkim, bo Bóg jest miłością, Bóg jest miłosierdziem, dlatego Boga nie trzeba się bać, a jedynie zaakceptować Go, bo bez Niego ludzie są niczym. Tak więc, mimo że Pan Jezus musiał przejść naprawdę wielkie męki, wielkie katusze, ale uczynił to dla nas wszystkich tutaj, bo On nie przyszedł tutaj dla zabawy, On przyszedł dla wielkiej, potężnej misji, którą musiał spełnić, ażebyśmy my, ludzie, właśnie przez nią znów mogli pojednać się z Bogiem. I dlatego, kiedy Bóg przyjął Jego ofiarę, przyjął tę cenę, jaką zapłacił Pan Jezus za nas wszystkich, wtedy właśnie zasłona w świątyni rozdarła się z góry na dół. I teraz człowiek ma bezpośredni przystęp do Boga właśnie przez ofiarę Jezusa Chrystusa, jednakże nie wszyscy to rozumieją. I dlatego właśnie, mimo że mają przystęp do Boga, to zachowują się jako żebracy, zachowują się jak niewolnicy, właśnie przez swoją niewiedzę. Niewiedza ta ma różne pochodzenie. Raz z ignorancji, innym razem po prostu z niewiedzy, a jeszcze innym razem bierze się ona z tego, że diabeł, który nadal działa, oszukuje człowieka i nie pozwala mu, zabrania mu, ażeby ten poznał prawdziwe ścieżki Boże. Każdy może do Boga przyjść, każdy, kto tego chce i stać się dzieckiem Bożym. Odbywa się to nie na zasadach ludzkich, nie na naszym ludzkim wypracowaniu sobie możliwości posiadania relacji z Bogiem, ale dla Boga liczy się tylko i wyłącznie to, co zrobił Jezus Chrystus. To, co my ludzie własnymi uczynkami próbowalibyśmy nawet stworzyć, ażeby Bogu się przypodobać, to nie ma żadnej wartości, bo dla Boga ma wartość tylko to, co zrobił Jezus. Tylko Jego śmierć i tylko Jego krew ma taką wartość, bo my ludzie, patrząc na nas jakkolwiek od każdej strony, jesteśmy splamieni grzechem, a jedynie wiara w Jezusa Chrystusa może nam utorować drogę do posiadania relacji z Bogiem i nic innego. Ja zdaję sobie sprawę, że różne kościoły, różni tak zwani wyznawcy i nawet ci, którzy mienią się chrześcijanami, a może przede wszystkim oni, mają na to jakieś różne swoje zapatrywania i starają się do tej doskonałej ofiary Jezusa Chrystusa dołożyć coś od siebie.
Bo dla nich, dla takich ludzi, ta ofiara tak jakby była wybrakowana, czy jakby po prostu coś brakowało jeszcze, ażeby człowiek od siebie musiał dodać. W Kościele rzymskokatolickim ja jestem tego świadkiem, bo mnie tak nauczano, siostra zakonna mnie tak nauczała w szkole podstawowej, że Pan Jezus zrobił 99% i my do tej całości, ażeby wtedy móc mieć relację z Bogiem, musimy dołożyć coś od siebie. Ale teraz na przestrzeni lat, na przestrzeni tego, czego ja się sam nauczyłem, muszę powiedzieć, że ta siostra, ona się myliła, bo Pan Jezus zrobił wszystko, co tylko było i jest wymagane dla stworzenia relacji Boga z każdym człowiekiem. Pan Jezus zrobił wszystko i my ludzie nie jesteśmy w stanie nic od siebie dodać i nie możemy nic od siebie dodać, bo wówczas, gdyby tak było, to można by było śmiało powiedzieć, że ofiara Jezusa nie jest doskonała i ma jakieś tam braki, choć najmniejsze, ale ma. Jednakże Pan Jezus zapewnił to, że my ludzie nie musimy nic już od siebie więcej dodawać, bo On zrobił wszystko. My nie bylibyśmy w stanie nic do tego dołożyć, ale niektórzy katecheci czy siostry zakonne, które nauczają ludzi tak zwanej religii, oni twierdzą wespół, że coś musimy jeszcze zrobić, ale po prostu oni są niewykształceni, niedouczeni w tym, co faktycznie oznacza ofiara Pana Jezusa. Przecież same msze święte, tak zwane święte, pokazują, że ofiara Jezusa jest niedoskonała. To jest bluźnierstwo i czegoś takiego właśnie uczą katecheci i siostry zakonne. Jednakże Pan Jezus zrobił wszystko, co jest potrzebne, co jest wymagane do relacji z Bogiem i my, ludzie, jedno, co musimy zrobić, to przyjąć to. Uwierzyć Pana Jezusa i przyjąć to. Oczywiście wszyscy ci, którym na tym zależy, bo jeżeli są ludzie, którym na tym nie zależy, no cóż, oni tego przyjmować raczej nie będą. Ale jaka będzie ich droga później? No w Biblii pisze, jaka będzie ich później droga i nie jest to droga, którą by chcieli podążać. Chociaż teraz może to ich nie interesuje zbytnio, ale no taka jest droga i takie są proroctwa i to się z pewnością wydarzy. Dlatego najlepiej, co można zrobić dla samego siebie, to przyjąć ofiarę Jezusa Chrystusa, jako że Jezus umarł za nas wszystkich. Każdy, kto tę ofiarę przyjmie i przyjmie Pana Jezusa jako swojego Pana, Zbawiciela, że On umarł za Niego, będzie, wierząc w Pana Jezusa, miał życie wieczne, jak pisał apostoł Jan w swoim pierwszym liście w 5 rozdziale i 13 wersecie. Bóg na początku chciał mieć z ludźmi relację Jednakże po grzechu ta relacja była w powijakach, była świeżutka i już na początku została przekreślona. Ale Bóg przez wszystkie te tysiące lat chciał tę relację odnowić i w osobie Jezusa Chrystusa On tę relację odnawia. Z każdym, kto uwierzy w Jezusa Chrystusa, będzie miał wówczas relację z Bogiem i społeczność z Nim. Wiele kościołów jednak tę prostą Ewangelię, bo Ewangelia jest prosta, Ewangelia nie ma żadnych tajemnic i każdy może ją zrozumieć, dlatego że Bóg chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni, dlatego Bóg przed nikim nie zakrywa Ewangelii, którą głosił Pan Jezus Chrystus. Jednakże są pewni ludzie, o tym wspominał apostoł Paweł, którzy chcą na tyle skomplikować proste drogi Boże, bo one są proste, ażeby ludziom utrudnić drogę do poznania Boga i do wejścia z Nim w relację. To samo czynili faryzeusze w czasach Starego Testamentu. Pan Jezus im to wyrzucał otwarcie, że zabraniają ludziom wejść do nieba, do Królestwa Bożego. Tym, którzy tego chcą. Ci faryzeusze sami tam nie wchodzą przez swoje błędne nauki i Pan Jezus nazwał faryzeuszów jako pobielane groby, które z wierzchu wyglądają fajnie, pięknie, przyjemnie, a wewnątrz są pełne trupich kości. I dzisiaj jest podobnie. Przecież jest wiele kościołów, mnóstwo denominacji. Na świecie jest wiele kościołów i denominacji, których bogowie, gdyby ich postawić koło siebie, to byłoby ich więcej niż imion Boga tego jedynego i prawdziwego. I wielu z tych bogów, którzy rzekomo są tym prawdziwym Bogiem, różnią się od siebie. Pan Jezus poprzez swoją postawę pokazywał, jaki jest prawdziwy Bóg i za nim warto pójść, dlatego że Pan Jezus pokazuje, jaki jest Bóg od czasu Starego Testamentu. Dlatego wiemy, że Bóg, Ojciec, Syn Boży są jednym, jak sam Pan Jezus mówił. Pan Jezus mówił, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Dlatego wiemy, z jakim Bogiem mamy do czynienia, patrząc jedynie na osobę Jezusa Chrystusa. Ja wiem, że niektórzy ludzie są przerażeni tym, że Bóg w Starym Testamencie taki był wojowniczy, pokazywał swoją wojowniczość, ale Pan Jezus jest taki sam, bo są proroctwa, że Pan Jezus, kiedy będzie wracał na ziemię, to będzie drugie przyjście, to wówczas On tutaj przyjdzie, będzie zbroczony krwią swoich wrogów, swoich przeciwników. Także można myśleć, co się chce, ale Pan Jezus jest wojownikiem i On wojuje za swój lud, za swój Kościół i za to, ażeby ludzie byli niesplamieni grzechami, ażeby to był prawdziwy lud Boży i o niego właśnie Pan Jezus dba. W Starym Testamencie Bóg bardzo często rękami swojego narodu wybranego wojował, był waleczny.
Ale On pokazywał, jak bardzo zależy Mu na swoim ludzie i chciał go ochraniać. I dlatego musiał wytępić albo z ziemi, do której kroczył naród wybrany przez pustynię, albo kiedy już tam byli i ludy ościenne chciały wejść na drogę narodu wybranego i ich przekonać na swoją stronę, do swoich bogów, więc Bóg musiał z nimi walczyć i ich wytępić. Nie każdemu się to podoba, jednakże ażeby chronić swój naród wybrany, Bóg musiał wytępiać właśnie pogańskie ludy, które wchodziły na drogę tego ludu, dlatego że skaziliby naród wybrany Boga swoimi bezbożnymi kultami, swoimi pogańskimi kultami, a wtedy co to by się stało? Kolejny naród pogański by powstał i może to, co było w Sodomie i w Gomorze, a co Bóg również zniszczył, zrównał z ziemią. Dał zawsze Bóg na początku ludziom wybór, pokazywał im, jak powinna wyglądać ich droga. Jednakże ludzie, kiedy bardziej podążali za swoimi pożądliwościami, wówczas nic dobrego z tego nie wychodziło. I tak jest po dzień dzisiejszy, bo dzisiaj ludzie odchodzą od Boga, bo jest im lepiej tutaj na ziemi, tym bardziej technologia bardzo upraszcza życie. Życie staje się na tyle proste, że w zasadzie człowiek nie musi myśleć o nim. Dawniej ludzie musieli walczyć nawet, żeby mieć co jeść, a dzisiaj wcale tego robić już nie muszą. Mają życie jak w bajce i to życie staje się coraz bardziej bezbożne. I nastają czasy jak za dni Noego, bo kiedy Noe był na świecie, świat był bardzo niegodziwy, stawał się coraz bardziej zbrukany grzechem i dlatego Bóg postanowił uratować chociaż Noego, jego żonę i jego synów wraz z żonami, dlatego że oni byli sprawiedliwymi, a cała reszta świata taka nie była. Bóg ich uratował i dlatego oni mogli się znów rozmnażać i zapełniać ziemię, ażeby odnowić to, co grzech strawił. No a dzisiaj jest podobnie. Świat się coraz bardziej pogrąża w mrok i coraz mniej się mówi o Bogu, zastępuje się Go, bo ci ludzie, którzy tego chcą, sobie szukają innych bogów, nowych bogów i dlatego zastępują kult prawdziwego Boga, który się człowiekowi nie narzuca. On raz przedstawił swoją wolę, raz się człowiekowi pokazał, nawet na końcu pokazał się w formie widzialnej, bo ludzie w końcu przestali ufać samym pismom i dlatego Bóg przyszedł tutaj, pokazał się w osobie Jezusa Chrystusa, i zapłacił ofiarę za ich niegodziwości. Jednakże niewielu ludzi w Niego uwierzyło wtedy, a dzisiaj, jak zauważyłem ja sam, coraz mniej ludzi traktuje Jezusa Chrystusa poważnie. Dlatego czasy, powtórne czasy, kiedy On powróci, czasy, które będą takimi, jakimi były czasy za dni Noego, zbliżają się nieuchronnie, zbliżają się bardzo szybko. Aż wydaje mi się, że wielu, wielu ludzi, naprawdę bardzo wielu ludzi ten czas przegapi i obudzą się, może nie już pod wodą, tak jak za czasów Noego, ale kiedy się obudzą, to już będzie taki czas, że może już nawet nie być możliwości się nawrócić na drogę Boga. Bóg już nie zniszczy ziemi potopem, ale teraz zniszczy ją raz na zawsze, zniszczy ją ogniem. Ja tutaj mówię ludziom, co powinni robić. Ja to po prostu powtarzam po tym, co pisze w Biblii, co powiedział Pan Jezus, ale nie wiem, jak wielu bierze sobie te słowa naprawdę do serca, naprawdę na poważnie i co z tego będzie tak naprawdę, nie wiem. Bo świat aktualnie jest wprowadzany w chaos, mieszają się różne ludności, różne kultury, bardzo często przeciwne sobie samym, wychowane na różnorakie sposoby i to dodatkowo oddala ludzi od prawdziwego Boga. Bo Bóg jest jeden, ma jedną naturę. To nie jest tak, że każda nacja ma swojego Boga i to jest ten właśnie Bóg. Nie. Bóg jest jeden. Bóg ukazał się w osobie Jezusa Chrystusa i taki jest Bóg prawdziwy. Wszyscy inni bogowie to są po prostu bożki. Dlatego niech każdy zbliży się do osoby Jezusa Chrystusa, póki jest jeszcze troszkę czasu. Dokładnie ja nie wiem, ile tego czasu jeszcze zostało, ale już coraz mniej z każdym dniem, to jest pewne. Więc zbliżmy się do osoby Jezusa Chrystusa, czytajmy Jego Słowo, poznajmy Go. Jeżeli ktoś Go jeszcze nie poznał, to niech Go poznaje, a wtedy na pewno, wierząc w Niego, uratuje siebie i na pewno pozwoli, ażeby jego rodzina czy jego znajomi, jego bliscy również poznali osobę Jezusa Chrystusa i również ocalili własne życia. Bóg przez osobę Jezusa Chrystusa każdemu dał szansę na ratunek w tych czasach, które nadchodzą, ale to, czy ktoś z tego ratunku naprawdę skorzysta, to już zależy od każdego człowieka. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.